Siema, jestem Arbiter. Ostatnimi czasy dużo się dzieje wokół serwera kokscraft i jego administracji, głównie przez ich błędy oraz przez błędy społeczności Kokscrafta. Dlatego zdecydowałem, że stworzę filmy na temat Kokscrafta podsumowujący cały jego problem i dzisiaj jest ze mną.
Siema, z tej strony Szymbxr Maraka.
Postanowiłem stworzyć ten film wraz z Sebą, dla, z racji, że ma trzy inne filmiki na temat Kokscrafta na swoim kanale i trochę ma pojęcie o tym serwerze, bo jesteśmy graczami Kokscrafta od roku dwa tysiące dwudziestego, przez co tak naprawdę jesteśmy starymi graczami na tym serwerze i mamy o nim trochę pojęcia. No i na wstępie chcielibyśmy zaznaczyć, że jesteśmy graczami Kokscrafta i najprawdopodobniej dalej będziemy, więc ten, w tym filmie tylko wyrazimy swoją opinię i w sumie przedstawimy sytuację i nie, nie chcemy żadnego bana, nie robimy to w celu prowokacji, tylko w celu wyjaśnienia pewnych afer, jakie dzieją się na tym serwerze.
Tak dokładnie.
No i z-, zacznijmy już może od rozdziału pierwszego.
Ale po prostu problem z, simpa, z simpami jest taki, że po prostu e, troszeczkę łamią mimo tego regulaminu, a, a nie otrzymują danej kary. Choć e, na przykład e, wezmę sobie przykład troszeczkę hipokryzji. I takie, mam takie pytanie co do Kokscrafta. Dlaczego, skoro kokscraft to nie jest miejsce do szukania partnera, to dlaczego sim, simpów z TikToka nie wyeliminujecie tymi mutami, banami, czatu też, to oni też robią, to nie jest już śmieszne, bo wy właśnie przyjmujecie, trzymacie swoją propagandę i trzymacie swoją hipokryzję. Administracja też nagrywa takie cringe talki i wy nie wywalacie takich administratorów z serwera. To nie jest już śmieszne, bo to jest, bo kokscraft to jest jeden serwer minigames, który trzyma się na dobrym topie, mimo, mimo tego, że jest wyprowadzony przez kilkunastu youtuberów, których było kwadratowej masakry. I po prostu problem właśnie jest z simpów.
Warto wspomnieć również o tym, że sam serwer dodaje różne dodatki kosmetyczne, między innymi napisy, gdzie jest coś takiego jak na Lunarze, he is mine, she is mine. Są to gadżety do niczego innego jak simpowania się po prostu, gdzie najlepszym w sumie Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że administracja kokscraft sama wzajemnie się simpuje. No już nie mówiąc o tym, że w administracji kokscraft znajdują się dziewczyny, które raczej administratorkami być nie powinny z racji w ogóle ich doświadczenia, stażu. Chociażby weźmy przykład,
Fumika, nie wiem, co robi Fumika w administracji to tak wysokiej? Przecież typiara nie ma o niczym pojęcia, ona pinguje cały serwer po to, żeby dać znać, że liga będzie za, na sto procent za tydzień. Wiecie co? No i nie było. Najlepsze jest to, że helperzy się tłumaczą, że Fumika podała złe info. Helperzy tłumaczą, że Fumika podała złe info. Helper, head admin. Helper, head admin. To jest niesamowite, że macie osobę w head administracji, co nie ma o niczym pojęcia, pinguje cały serwer. Szymek sam nie wiedział, że... Nie wiem, co... Proszę, weźcie z nią, zróbcie coś, nie wiem. Niech się zajmuje tam, no nie wiem, podawaniem informacji czy coś, ale niech nie ma kontaktu z ludźmi, bo ona naprawdę nie ma o niczym pojęcia. Pinguje sześćdziesiąt pięć tysięcy osób, bo przez misklika z ligą, a te sześćdziesiąt pięć tysięcy osób nie ma pojęcia, że istnieje taka liga. Niesamowite to jest. Proszę, weź.
która totalnie nie miała pojęcia o Kokscrafcie, o czym wspomniał w sumie Wader w swoim filmie, więc my już tego nie będziemy przytaczać. Odsyłamy do jego filmu, gdyż zrobił on świetny materiał, gdzie wyraził swoją opinię na temat tego serwera. No i warto wspomnieć o tym, że administracja simpuje się wzajemnie, a za napisanie na czacie szukam U W Girl totalnie dla jaj dostaje się muta. Dwa razy dostałem muta o tej samej nazwie. Kokscraft to nie miejsce do szukania partnera. To dlaczego, jeżeli kokscraft nie jest miejscem do szukania partnera, to dlaczego, przepraszam, w administracji się simpują i dodają takie gadżety typu napisy nad głową he is mine, she is mine. To jest po prostu
Typu hej randka.
hejrantka, przytulasek, no co to jest?
Oni po prostu
Pokazują nad tym, jaki ten serwer można bana dostać jak ulotkę albo muta. Tak naprawdę za nic. Po szymequ po wynalezieniu simpów na kokscraft.
Hey, hey, where the problem at? I'm spinning off these perks like I'm a laundromat. Bitch playing with my words, she a lumberjack.
Dobrze, jesteśmy na stronie kokscrafta i co bym chciał tymi rangami poruszyć co temat.
No i tak, jeżeli chodzi o te dwie rangi, no te trzy rangi powiedzmy jest spoko, bo mają one jakieś tam permisje, są one w miarę rozsądną cenę i na miarę rozsądny okres te rangi są. Ale do czego się chciałbym przyczepić najbardziej, to jest ranga za osiemdziesiąt złotych, której w porównaniu do rangi za czterdzieści złotych praktycznie żadnymi przywilejami się nie ruszy, różni. Jeżeli dla kogoś przywilej to jest lista znajomych na Kokscrafcie, no to gratulacje, ale nie różnią się żadnymi pozwoleniami, mnożnikami, no mnożnikiem się leciutko różnią, ale no właśnie, zniżka na karnety, to co to tam każdy razie ma to gdzieś. Latanie na lobby ma prawie każda ranga, cooldown perełki taki sam. No i praktycznie cooldown wiadomości na czacie, no niczym się ta ranga nie różni. A jest na trzydzieści dni. Co innego jakby była ona na przykład na sześćdziesiąt dni, to by się to y, balansowało i by było ok. I przechodząc teraz do największej rangi za najdroższej, najpotężniejszej w cudzysłowie, za sto osiemdziesiąt złotych, to jest coś takiego, że w sumie ona jest taką najbardziej wykokszoną rangą, też również w cudzysłowie. I co tu jest najbardziej chyba z tych dwóch rang, co tu różni, że jest możliwość zapraszania youtuberów do party. Jakby, co to jest za nowość, skoro zaprosisz tego youtubera, a on i tak odrzuci albo ma wyłączone zaproszenie do party, co jest totalne bez sensu, taka feature, taka nowość, nie wiem jak to nazwać, funkcja. I co również ma ranga Koks, ma powiadomienie graczy o wejściu na lobby, no to też jest świetna nowość. Otwieranie kilku skrzynek naraz, zawsze, zawsze, zawsze widoczne dla innych graczy, no to też bardzo mi na tym zależy. Darmowe kluczyki przy zakupie rangi, to tam jest jakby dodatek do tego, unikalna ranga na Discordzie, no. Oraz rezerwacja slota, no to ma każda ranga, a unikalną rangę na Discordzie, zawsze o tym marzyłem, ale dobrze. No i co tu, co tu jest takiego w tej randze Koks? Że ona jest na trzydzieści dni, powinna być co najmniej na dziewięćdziesiąt dni, bo się wyróżnia tymi prefiksami od tego też praktycznie, prefiksami, przepraszam, takimi, nie wiem, funkcjami, o, wyróżnia się, no też tak, tak średnio bym powiedział, ale zobaczcie, jaki to jest ogromny przeskok między tymi mnożnikami, że na pewno osoba, która ma rangę Koks, wbije coś na przykład na U H C na Skywarsach pięć razy szybciej niż zwykły gracz. Na przykład ranga Koks wygra mecz na U H C, to dostanie tyle coinów, co gracz przez dziesięć wygranych meczy, więc to jest totalnym hitem i to jest w sumie najbardziej, ale dobra, powiedzmy, że co jeszcze ma ranga Koks, co tu nie jest opisane, może promować swoje streamy. Jest to ranga media dla osób, które nie spełniają wymogów na żadną rangę medii. Po prostu mogą sobie kupić rangę, tylko że no właśnie, przejdźmy do drugiej zakładki, jaką są Coxcoiny, gdzie za trzy tysiące Coxcoinów płacimy trzy dychy. I uwaga, można kupić Coxcoinów pięćset, nawet dwadzieścia tysięcy, jakby się jakiś szaleniec odważył tyle kupić za dwieście złotych, no. Nie widzę w tym sensu. Przejdźmy do rank serwerów pobocznych Kokscrafta. Gdzie tutaj ranki są w miarę normalnych cenach i w takich powinny być i są w miarę normalne funkcje tych rank, dodatki. Nie będę patrzył już za klucze, ale to chyba wszystko z tymi rankami, co chciałbym poruszyć. Jest to po prostu robienia maszy-, maszynka do robienia pieniędzy, bo zamiast faktycznie sprzedawać klucze do tych skrzynek, to biorą się za rangi na jakiś określony czas. Czas jest źle moim zdaniem wykalibrowany jak za taką cenę, bo no jest to, nie oszukujmy się, śmieszne po prostu. I można również na Kokscrafcie sobie kupić dodatki, na przykład jakieś na Among Us sobie kupić, nie wiem, skiny, nie wiem totalnie. I to wszystko rzecz jasna kosztuje Coxcoiny, bo co, co innego. Można dostać klasę na Headwarsy, no jest to moim zdaniem świetny Valorant, tak. To są add-ony Kokscrafta. Można skiny kupować, no to jest to super sklep moim zdaniem. To oni jakby zarabiali na czymś takim na Kokscrafcie, to nie byłoby problemu, bo to jest logiczne, że na czymś serwer musi zarabiać, ale no właśnie te złe wyważenie tych rank to jest po prostu porażka.
Bo my chcemy żyć, bo my chcemy kraść. No i żadna kurwa nie zabroni nam.
Deweloperzy siedzą na dupie i nic nie robią, tylko wymyślają bardzo cringe'owe rangi typu cringe'us, love, coś takiego na przykład, jeszcze bałwan.
Bałwan.
I dlatego też Ko- kokscraft wyrabia opinię swoją właśnie na temat tego, jak, jaki serwer jest. Możecie sobie sami ocenić, jak to sytuacja, jak to wygląda. Yy, też bym się przyczepiał do rang yy, media. Bo troszeczkę żartem jest to, że na przykład osoby, które na przykład otrzymują tak, otrzymują na przykład dwa, osoba taka jak Retal Wolf, która przykładowo, przykładowo, to jest taki przykładowo youtuber, jakby ja nie mam do niego spiny, ale trochę jest bardzo cringe'owy, bo wyzywa mnie na streamie, bo mówię prawdę.
Nie, nick zajęty. Nie no, Sebik coś mówi, co wstawia jakieś szoty człowieku z YouTube'a i ma tysiąc subów i coś, że cringe ma. <laughs> Wejdźcie sobie na jego kanał i zobaczcie, co nagrywa i chłop daje mówi coś. U H C na następnym streamie raczej.
Jest cringe'usem, ale nieważne, nie, nie będę mówił, nie wspominał o tym, nie będę. E, I ten. E, problem z nim polega na tym, że no, dana osoba nikt go nie, w ogóle był nieznany graczem Kokscrafta, zero. E, wysłał tam linka i dostał mini na Kokscrafcie, w sensie mini na Discordzie, ale rangę media dostał też na Kokscrafcie jako rangę, nie? I mam takie pytanie. Dlaczego osoba dana na przykład, która ma dwa tysiące subskrypcji, dostała mini youtubera, a na przykład taki ja, Sebik Smaragd, który ma prawie tysiąc sto subskrypcji i chce się też wybić i nagrywa też filmy z Kokscrafta, on nie w ogóle kompletnie nie nagrywał, tylko zaczął streamować, bo dostał rangę, yy, otrzymała rangę media. Weźcie mi wytłumaczcie tą logikę, bo ja szczerze mówiąc nie, nie, nie wiem, jak, jak ja bym chciał, chciałbym zostać detektywem, ale szczerze mówiąc ja nie wnioskuję z tego, dlaczego on otrzymał tą rangę, a ja nie. Bo co, bo może mnie lubi.
No i wracając jako taki rozdział już ostatni, chcielibyśmy słowem wstępu do tego rozdziału zaznaczyć takie osoby trzecie w Kokscrafcie typu helperzy, chociażby zwykli gracze, którzy no wydasz na Kokscrafta, to już jesteś trochę wyżej w tej hierarchii w cudzysłowie, gdzie masz już taki przywilej jak możliwość lizania dupy administracji, za co chociażby możesz zbanować wręcz kogoś, można tak powiedzieć, możesz zmutować kogoś, rzecz jasna nie swoimi rękami, tylko za pomocą znalezienia przyjaciela w administratorze Kokscrafta. Możesz mieć permisję do takich rzeczy, możesz tworzyć prywatne gry bez rangi, naprawdę, to czyni cuda. Jeżeli rzecz jasna kupisz rangę, będziesz z nimi siedział, przesiadywał, lizał dupę, będziesz im gadał, to znajdziesz przyjaciela wśród nich i będziesz miał możliwość po prostu lizania im dupy, przez to będziesz miał większe przywileje, gdzie nie powinno tak być w administracji poważnego serwera, który kreuje się za serwer przyjazny dzieciom.
No, a przyjaznym dla dzieci nie jest, z racji, że administracja się simpuje, że po prostu tak promują i dating i w sumie jak ktoś zapyta się, szukam U W Girl na czacie, albo z-, napisze, no po prostu, to dostaje muta za kokscraft to nie miejsce do szukania partnera, gdzie sam serwer promuje i dating, co już było omawiane w tym filmie. S-, Również śmieszna jest społeczność Kokscrafta, która składa się w pełni z Polaków, gdzie są tacy mądrzy helperzy nawet, co reportują za napisanie Elki na czacie. No po prostu ś-, świetnie. Nie można na czacie pisać S, nie mo-, ale E. Zamiast zablokować L, tak jak S na czacie, to co postanowił administracja kokscraft? Że będą dawać muty, jak ktoś zreportuje za L-kę. No, na tym serwerze po prostu każdy na siebie podpierdzieli tylko po to, żeby mieć plusa u administratora. Co w tym wszystkim no jest śmieszne, no ale jeżeli lubisz, to lubisz, jak to mówią.
A, i- a słuchajcie tego najlepszego, jeżeli masz rangę media, to na przykład yy, Szymkowi możesz za przeproszeniem wylizać dupę o to, żeby dana osoba otrzymała bana. Albo muta nawet. Ale no, w moim przypadku dostałem bana yy, tak tydzień temu yy, od yy, Szymka za blokowanie, przeprowokowanie przeklinanie, coś takiego. Yy, gdy napisałem Retawolfowi, yy, że jest z panem dzieciakiem, który zarabia na dzieciach, nie? Bo ostatnio dostał donata z tysiąc złotych od jakiegoś Łukaszka, kurde, dwunastoletniego, więc w sumie jaja i pewnie ukradł kartę kredytową rodzicom. E, I ten, e, no i powiedziałem, napisałem to na czacie, on napisał X D D D D D i nagle dostaję bana od, od Szym- Szymeku za przeklinanie, prowokowanie. Mam takie pytanie, where is logic, where is logic?
No i to chyba tyle w tym filmie. Chcielibyśmy wam podziękować za oglądanie. Mówił do was Arbiter i Sebix Maraka.
Ja też mówiłem, siema.
Siema.